Gruba wpadka w Northfishu, ale to chyba gruba wpadka spowodowana moim pośpiechem, niestety. Dużo jedzenia, smaczne jedzenie, szczególnie jak jest świeże prosto z pieca i zazwyczaj w rozsądnej cenie. Pięć dyszek to kosztowało, tym razem wjechało osiemdziesiąt jeden, ale niestety coś nie zadziałał kupon. Pamiętajcie, że w Northfishu macie taką zakładkę w aplikacji kupony i tu jest na przykład drugi zestaw obiadowy. Ja często z niego korzystam, jak idziemy z Kasandrą i musicie go aktywować przed uruchomieniem i czasami ta aktywacja przechodzi albo nie przechodzi i tym razem nie przeszła. Zorientowałem się troszeczkę za późno, tak więc niestety nie było tanio, ale było smacznie, dobrze i przyjemnie. I jeszcze raz podkreślam, zawsze pytajcie zanim zamówicie, czy no są tam jakieś standardy, ale dużo lepiej wychodzą frytki, które na przykład nie ma. Ja lubię, jak przyjdzie, jak tam jest pusto, nie ma nic. To sobie zamówię, poczekam pięć minut, wchodzą świeże frytki, świeża ryba i wszystko jest e, genialne. Fast foodowa dieta, dzień dwusetny, minus dwadzieścia jeden kilogramów. W większości fast foodów nie dostaniecie zupy, ale tutaj ta zupa jest i wjechała, bardzo dobra. Opisywana jest jako prawdziwa norweska ikona, czyli zupa rybna gron z dodatkiem szpinaku i kawałkami ryby. Po dosoleniu naprawdę dobra i też jest na nią kupon.